Witajcie w 11. odcinku Gwiezdnych Newsów. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Ostatnio Sony Pictures zmieniło nazwę swojej placówki z Sony Music Building na John Williams Music Building, by uhonorować dokonania wielkiego kompozytora, który niedawno otrzymał 54. nominację do Oscara za soundtrack do filmu Indiana Jones i Artefakt Przeznaczenia. Skoro przy nagrodach jesteśmy, to kosmiczna saga ostatnio może się niektórymi poszczycić. Jakiś czas temu ujawniono, że serial The Mandalorian był najchętniej oglądanym serialem roku 2023, natomiast na 9. miejscu uplasowała się Ahsoka. W dodatku seria komiksowa Dr. Aphra dostała kolejną nominację do nagrody GLAAD, przyznawanej za ciekawy i godny sposób reprezentowania społeczności LGBTQ+ i ich historii. Warto wspomnieć, że seria zdobyła nagrodę w 2020 roku. 27 stycznia odbędzie się kolejna edycja Złotych Ziemniaków organizowanych przez Michała Ogrodowicza z kanału Ziemniaczane Pole Komisarza Sewa, podczas których dzięki głosowaniu fanów zostaną wyłonione najlepsze, najważniejsze i najgorsze momenty z uniwersum Gwiezdnych Wojen w ubiegłym roku. A teraz jeszcze Dave Filoni dostanie nagrodę The George Pal Memorial Award na amerykańskiej 51. Akademii Filmów Science Fiction, Fantasy i Horroru za wyjątkowe osiągnięcia w animacji i poza nimi. Co ciekawe, Dave Filoni ściągnął ostatnio do siedziby Lucasfilmu Takashiego Yamazakiego, reżysera filmu Godzilla Minus One, gdzie zorganizował pokaz tegoż filmu i przeprowadził Q&A z twórcą. W dodatku wrzucił do sieci rysunek swego autorstwa, przedstawiający Ahsokę w stroju Godzilli. I nasuwa się pytanie, czy w Lucasfilmie się coś szykuje? W internecie już pojawiają się memy o filmie z bestią Zillo w roli głównej, ale kto wie? Na końcu zostało nam pokazane zdjęcie obu panów. I co ciekawe, to jedna z niewielu okazji, gdy można zobaczyć kapelusznika bez kapelusza. A jeśli mowa o kapeluszach, to Bethesda zaprezentowało nam gameplay pierwszoosobowej gry dla jednego gracza Indiana Jones i Wielki Krąg, osadzonej między poszukiwaczami zaginionej Arki a ostatnią krucjatą. W grze wcielimy się w doktora Jonesa i odkryjemy sekrety starożytnej mocy związanej z Wielkim Kręgiem. Grę otrzymamy już w tym roku na konsolach Xbox Series XS, PC i Game Passie. Niestety konkretnej daty nie posiadamy. Posiadamy za to datę nadchodzącego ostatniego sezonu o przygodach Parszywej Zgrai oddziału 99 Team Fortress The Bad Batch. Został nam zaprezentowany zwiastun ostatniego aktu historii naszych bohaterów, wyruszających na ostatnią misję, by uratować Omegę. Co ciekawe, na zwiastunie w wielu ujęciach widać, że Crosshair wrócił do ekipy, ale nie tylko jego powrót tam zobaczymy, bo wraca również Asajj Ventres, która, jeśli czytaliście o jej historii z książki Mroczny Uczeń, powinna być martwa. Czy to retcon? Według Brada Rau niekoniecznie. Jak powiedział, Uwielbialiśmy Asajj Ventres. To postać, o której chcieliśmy opowiedzieć więcej historii. Nie chcemy niczego zdradzać, ale chcemy, aby fani wiedzieli, że każda kolejna opowieść o Ventress będzie zgodna z wydarzeniami z książki Star Wars Mroczny Uczeń. I abstrahując od tego, czy będzie to retrospekcja, czy wskrzeszenie postaci, ja się cieszę, że jej historia jest jakoś rozwijana, a jeśli dzięki temu zostaniemy przybliżeni do historii Quinlana Vosa, to shut up and take my money. Jakoś ten kolejny retcon przeboleję. Premiera sezonu już 21 lutego. I to by było na tyle w tym odcinku. Piszcie, czy czekacie na Bad Batch i kogo chcielibyście jeszcze tam zobaczyć. Ja się z wami żegnam i niech moc będzie z wami. Cześć.